Cześć, witam Was na kolejnym urbexie. Tym razem będziemy starali się być jak najciszej. Jesteśmy pod jednym z opuszczonych, bardzo dużych e, domów weselnych. Także ja wchodzę już do środka. Jedyne co wiem, to to, że ten dom weselny jest już opuszczony jakieś ładne z dziesięć lat i nic tutaj już nie funkcjonuje. Pamiętajcie, urbex to nie jest wandalizm. Nie próbujcie nawet niczego zabierać z miejsca, które eksplorujecie. A ja już wchodzę do środka, rozejrzymy się i będziemy komentować na bieżąco to, co widzimy w środku. No to wchodzimy.
Film ma charakter wyłącznie dokumentalny i nie jest żadną formą poradnika. Pamiętaj, urbex to nie wandalizm. Eksplorując opuszczone miejsca kieruję się zasadą: zostaw tylko ślady stóp, zabierz tylko zdjęcia. Nie naśladuj moich zachowań w tym filmie.
Jesteśmy wewnątrz. Zobaczmy sobie, jak mógł wyglądać taki dom weselny, kiedy był jeszcze w pełni użytkowany. Duża sala, rozkładane kanapy, piękne płytki. Oczywiście drzwi wejściowe. Tutaj mamy wejście do góry. Na pewno sobie tam zajrzymy, ale najpierw zobaczmy, co kryje się tutaj. A prawdopodobnie będzie tu łazienka z wanną, z masażem. Spójrzcie, jakie ładne wzornictwo na tapetach. No i tu już mamy kabinę prysznicową. Umywaleczki. I zobaczcie, tu prawdopodobnie był jakiś magazynek. Dokładnie. Tajemne przejście. Ale nic tutaj nie będziemy grzebać. Postaramy się zrobić to jak najszybciej i stąd spadać. Fajne wzornictwo w stylu egipskim, ale w Egipcie nie jesteśmy.
No i wanna z hydromasażem. Popluskałby się w takiej. Nie powiem, że nie. No dobra. Myślę, że możemy udać się dalej. Najpierw sobie zrobimy parter. Zobaczcie, jest jeszcze ciasto. Czyli ewidentnie ktoś tu się jeszcze gościł. Ktoś tu się gościł. A tutaj co to mogło być? Zakaz palenia. Zobaczcie. To chyba była kuchnia. Tak, jesteśmy w kuchni. Kuchenne zaplecze. Oczywiście przypraw tutaj już nie ma dawno. Ale tak to wszystko wygląda na chwilę obecną. Maxwell House. O, wszystko jest już praktycznie rozkradzione. Także jak sami, sami widzicie, osoby, które wiedzą, że coś jest już, już opuszczone, działają bardzo szybko. I toaleta, toaleta dla kuchni. Spójrzmy, jaki standard przedstawia to pomieszczenie. Witam serdecznie. Pusto. Tak, tutaj mamy boczne wyjście.
A tu prawdopodobnie było jakieś biuro. Trochę dziwny stół. Jeszcze okablowania trochę zostało. Jakieś chyba centrum dowodzenia światem. I święty obrazek. Dobra. Jeden z widelców. Myślę, że możemy... Hmm. Toaleta męska. Toaleta damska. Standard. Nic ciekawego. Myślę, że trzeba udać się na górę. No, powiem wam, że jest tu fajny klimacik. Pokoje gościnne, tak mi się wydaje. Nie chcemy, żeby ktokolwiek nas zauważył z ulicy, także staram się nie pokazywać w oknie. Pokażę natomiast, co tu się kryje w tym takim jakby patio. Mamy łóżko, krzesło. O, ciekawa ściana. Zapewne każdy z pokoi posiada toaletę. Dokładnie. Duży kineskopowy telewizor.
Myślę, że możemy schodzić na dół. Kolejny pokój. Jak widzicie, coś tutaj, coś tu już zaczęto szabrować. Jeszcze jeden pokój z toaletą. Żeby było to w miarę przyjemnie, można zobaczyć. I chyba największy spokój. Tutaj również mamy toaletę z prysznicem. Fajna zasłonka. Podoba mi się. Dosyć ciekawa. Niebieskie barwy. Sztuczny kwiatek. Jeszcze tylko zerkniemy sobie. O, zobaczcie. Jaki przyjemny pokoik. Czerwona zasłonka. Brązowe ściany. Oczywiście mamy łazienkę. A po drugiej stronie mamy również brązowe ściany. Jakaś poduszeczka. I oczywiście łazienka z kabiną prysznicową. Dobra. Uhuhu. Zobaczcie, jaka rupieciarnia. Jakieś składowisko. Klosz. Klosz od lampy. Karnisze. I taki nawet dosyć stylowy wieszak na ubrania. Dobra.
Tu praktycznie mamy końcowe pokoje na piętrze. Dokładnie, jest również łazienka. Dobra. Myślę, że już teraz na sto procent możemy zawijać się na dół. Mam nadzieję, że tutaj ten budynek Wam się podobał. Zna- znaleźliście coś ciekawego dla siebie. A teraz już spróbuję przejść do budynku obok, który prawdopodobnie był budynkiem dla służby lub coś na podobę. Także idziemy. Zobaczcie, jest buda, ale nie ma psa. Ale czy uda nam się tutaj wejść do środka? Niestety jest to wszystko zamknięte. Fajne zdobienie. Dobra. Myślę, że tym oto akcentem będę kończył. Oczywiście ze względów bezpieczeństwa nie będę pokazywał tutaj okolicy, jak budynki wyglądają z zewnątrz. Pamiętajcie, będę to ciągle powtarzał. Urbex to nie jest wandalizm. Także łapka w górę, subskrypcja i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.